Cześć, dzień dobry moi drodzy. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować Wam samochód, jakim jest Volvo XC60. Ten egzemplarz pochodzi z 2020 roku. Oznaczenie tego samochodu to jest B5 AWD o mocy 235 koni, natomiast jest to miękka hybryda i sumaryczna moc to 249 koni mechanicznych. Piękny czarny kolor, chromy, dwukolorowe felgi, reflektory full LED. Z tyłu również LEDowe lampy, elektryczna klapa, system bezkluczykowy, asystent martwego pola. Idziemy do środka. Bardzo fajny i ładny, jasny środek, zadbany, dwukolorowa kierownica, wirtualne zegary. W tym egzemplarzu mamy bardzo dużo asystentów wspomagających jazdę, takie jak światła doświetlające zakręty, aktywne światła doświetlające zakręty, asystent pasa ruchu, czyta znaki, martwy punkt, cross traffic alert. Także naprawdę myślę, że można w tym egzemplarzu czuć się bardzo bezpiecznie. Kamera cofania. Z ciekawych rzeczy mamy tutaj jeszcze aktywny tempomat, podgrzewane fotele, a nawet podgrzewaną kierownicę. Moi drodzy, jak każde nasze auto, Salon Polska, serwis ASO, ten egzemplarz, z tego co pamiętam, jest w miarę świeżo po przeglądzie. Faktura VAT 23%. Zapraszamy do zakupu.